Cześć, Sylwek z tej strony. Zapraszam Was do kolejnego materiału na moim kanale. Tym razem chciałbym Wam przedstawić komiks Batman Ostatni Rycerz na Ziemi w wykonaniu autorstwa Snydera i Capullo z serii D C BlackLabel. Komiks jest pełen sprzeczności moim zdaniem. On mnie zafascynował na początku, później troszeczkę moje emocje opadły. Nie tego się spodziewałem, nie takiego obrotu sprawy. Niemniej jednak komiks nie rozczarował mnie, ale wszystko w swoim czasie. Zapraszam na prezentację i krótką opinię o tym komiksie. Słuchajcie, komiks wygląda zacnie, bardzo mi się podoba. Jest twarda okładka z świetnym motywem. Naprawdę to przyciągnęło mój wzrok. Na czerwonym tle czarny Batman, jedynie oczy tutaj się świecą. I co ciekawe, trzyma pewną lampę, a w tej lampie tajemnicza, uśmiechnięta głowa. To jest mega. Myślę, że gdybym zestawił tutaj kilka komiksów, ten ewidentnie zwraca na siebie moją uwagę dalej. Z tyłu mamy też dosyć ciekawie napisany opis. Ostatnia przygoda Mrocznego Rycerza. Album Ostatni Rycerz na Ziemi jest ukoronowaniem wieloletniej współpracy. Bruce Wayne budzi się w azylu Arkham w przesz-, przyszłości odległej o dwadzieścia lat. Jest młody, nic mu nie dolega, ani fizycznie, ani psychicznie. Sęk w tym, że wszystko wskazuje na to, że nigdy nie był Batmanem. To jest właśnie to, co mnie się spodobało w tym komiksie. Ten początek jest rewelacyjny. Co jeszcze przykuwa uwagę, to fenomenalne ilustracje. One mnie się tutaj absolutnie podobają. To jest majstersztyk, to jest pierwsza klasa. Więc, e, za rysunki odpowiada Greg Capullo i jest jednym z moich ulubionych. Bardzo lubię ten styl, bardzo lubię tę kreskę. Słuchajcie, od razu uprzedzam, nie będę omawiać wszystkiego, nie powiem wam, jakie jest zakończenie, nie psując wam wrażeń, ale, e, chciałbym zrobić, e, pewną prezentację tego komiksu, przewertować, e, kilka stron i na końcu pokazać jeszcze galerię, więc nie pokażę wam zakończenia, nie chcę wam popsuć tego wrażenia. Więc, e, rzeczywiście zaczyna się ten komiks w interesujący sposób, gdzie, e, mamy Batmana, który na ulicy widzi zwłoki jakiegoś chłopca. Po tym jest przeskok, przeskok w czasie, przeskok w miejscu i widzimy to, co mnie się podoba. Słuchajcie, budzi się Bruce Wayne w towarzystwie Jokera. Joker jest lekarzem.
I informuje go, że rzeczywiście Bruce Wayne nie jest Batmanem, a Joker nie jest Jokerem. Prawdę mówiąc, po raz pierwszy od wielu lat nie jesteś oszukiwany, Bruce. Próbowaliśmy wszystkiego, aby cię wybudzić. Wszelkiego rodzaju środków terapeutycznych. Nic nie działało. Ale teraz w końcu jedna z twoich firm opracowała nowy lek o nazwie Heliox. Spełnił swoje zadanie. W końcu jesteś z nami i szczerze mówiąc, wszyscy w tej placówce cieszymy się, że możemy cię poznać. Też cię znam, Bruce. Jestem twoim lekarzem od prawie dwudziestu lat. Doktor Redmond Hood. Cały czas jesteś z nami w azylu Arkham. Dodatkowo przychodzi przyjaciel Bruce'a, Alfred. I nawet on informuje: zabiorę, mój chłopcze, zabiorę, obiecuję, że zabiorę cię do domu, kiedy tylko będę mógł. Chcę, żebyś po wyjściu z tego długiego koszmaru wiedział, że zostało ci wybaczone. Nikt cię nie obwinia, Bruce. Nikt, ani twoi lekarze, ani mieszkańcy miasta, a już z pewnością nie ja. Nigdy tego nie robiłem. Wszyscy wiedzą, że lata temu nie byłeś przy zdrowych zmysłach, wtedy, gdy zrobiłeś to, co zrobiłeś. Bruce, wybaczone, co ja zrobiłem? I ten odpowiada w szokujący sposób. Zabiłeś swoich rodziców w tamtej alejce. I słuchajcie, ten wstęp, on mnie zauroczył. Pomyślałem, no to jest historia, którą ja chcę poznać dalej. I rzeczywiście e, poznaję. Tutaj pokazuje e, Alfred e, kostium Batmana. Oto Batman. I w przekonujący sposób pokazuje Alfred Bruce'owi, że rzeczywiście Batmana nie ma, że Batman nie istnieje. Batman tak naprawdę był cały czas tylko w jego głowie. I my poddajemy się też tej tezie. I jaka była moja wielka niestety rozpacz, gdy w pewnym momencie wszystko w jakiś dziwny sposób się e, zmienia. Cała sytuacja. Ja mocno wierzyłem w to, że ta historia, ona zostanie tutaj pociągnięta, ale nie. Tutaj jest w pewnym momencie zupełnie coś innego e, przedstawione. Co jest przedstawione, to wam tego nie powiem. Nie chcę psuć wam tego wrażenia. Jak sami widzicie, ilustracje, które tutaj są, one naprawdę są pierwszą klasą. One mi się tutaj niesamowicie bardzo, bardzo podobają. Mamy tutaj piękne postacie, śliczne, świetnie wykreowane, więc słuchajcie, to jest mistrzostwo. I chociażby nie dla samej fabuły, ale dla samych ilustracji bardzo dobrze mi się przeglądało ten komiks. Więc Nie wiem, co wam, ma, co mam wam powiedzieć. Może zanim jeszcze ocenię, chciałbym wam pokazać końcowe ilustracje. Na końcu mamy autorów i galerię okładek. No mówię, no ta, ta okładka, ona jest e, najlepsza. E, świetnie się prezentuje, bardzo dobrze e, wygląda i, i, i chciałoby się rzeczywiście, nie wiem, ten motyw mieć na jakimś dużym formacie. Więc galeria okładek daje radę. Jest bardzo dobrze to wszystko wykonane, ale trochę też i mało. Więc słuchajcie, ja mam problem z tym komiksem taki, że bardzo dobrze się on zaczynał. Świetnie wymyślona fabuła, która w pewnym momencie zmienia się. Ja nie mówię, że ta druga część jest słaba, ona jest po prostu inna i nie tego oczekiwałem jednak. Może to mnie rozczarowuje, ponieważ sądziłem, że to, czym się zaczyna komiks, on będzie jakoś pociągnięty. Będziemy się zastanawiać, czy rzeczywiście to, że Bruce jest w szpitalu psychiatrycznym, w jakiś sposób jest powiązane z antybohaterami, może jakimiś halucynacjami, czy rzeczywiście daje to do zrozumienia, że istotnie wszystko to, co było do tej pory, poddane jest wątpliwościom i rzucone na chorobę psychiczną Bruce'a. Więcej wam nie powiem. Ja jestem ciekaw, jakie jest wasze zdanie na temat Batmana, Ostatniego Rycerza na Ziemi. Ja wam polecam, chociażby po to, aby zapoznać się z ciekawą wizją, alternatywną wizją świata z Batmanem w roli głównej. Dzięki za obejrzenie materiału. Do zobaczenia. Cześć, cześć.